Gier o zombie trudno jest zliczyć, jednak jest to tak wdzięczny temat, iż warto od czasu do czasu powrócić do redukowania liczby nieumarłych. Tym razem padło na Londyn, którego mieszkańcy padli ofiarą tajemniczego wirusa, który, jak nie trudno zgadnąć, pozamieniał ich w zombie. Gra oferuje bardzo ciekawą mechanikę, mianowicie gdy nasz bohater zginie, wcielamy się w kolejną postać. Oznacza to, iż możemy dotrzeć na miejsce naszej śmierci i odzyskać utracony ekwipunek lub stanąć oko w oko ze sobą z poprzedniego wcielenia, z tym że w nieco odmienionej już formie. Gier o zombie nigdy za wiele, powiedział ktoś mądry.
Is to kill the last person you were.
Dead Star to gra, w której gracze zostają zesłani w odległą część wszechświata i muszą walczyć o przetrwanie. Zabawa to multiplayerowe potyczki, w której dwudziestu graczy w dwóch drużynach staje naprzeciw siebie w swych kosmicznych statkach. Maszyny oczywiście można modyfikować i doposażać w dodatkowy sprzęt. Pole bitwy to teren generowany proceduralnie, co oznacza bardzo dużą wypadkowość tego, jak będzie wyglądała rozgrywka, co znacznie urozmaica zabawę. Gra jest dziełem małego studia i jak sami określają ją twórcy, była tworzona przede wszystkim z pasji do tematu, który podejmuje. Na pewno każdy z Was zastanawiał się, co by było, gdyby nagle znalazł się w mieście, które dotknęło gigantyczne trzęsienie ziemi. Duża jego część legła w gruzach, a jedyne, o czym myślimy, to odnaleźć naszych zaginionych bliskich. I Am Alive może odpowiedzieć na parę z tych pytań.
I don't think anyone really knows what happened here, sir.
Poruszanie się po zrujnowanym mieście wymagać będzie także sporo wspinania się.
Something big, that's for sure.
Trzeba brać pod uwagę fakt, iż bohater traci staminę, pokonując kolejne strome konstrukcje, co może spowodować jego upadek. Walka o przetrwanie, eksploracja zniszczonego miasta, wszystko to znajdziecie w I Am Alive.
I am alive.
Savage Moon to gra typu Tower Defense, a w tym konkretnym przypadku nasze starania koncentrują się wokół ochrony naszych baz przed hordami wściekłych i wrogo nastawionych robali. Zabawa jest prosta, mamy odrobinę czasu na rozplanowanie i wdrożenie sprawnego planu obrony, następnie patrzymy, jak przed naszymi oczami rozwija się chaos. Jeśli lubicie klimaty Starship Troopers, Savage Moon może być grą dla Was. Jeśli w firmie pracuje naukowiec, który przejawia tendencję do dziwnych wynalazków, na pewno nie można go dyscyplinarnie zwolnić z pracy. Może okazać się, iż w przypływie żalu i goryczy stworzy on wirusa, który będzie bezlitośnie atakował systemy swego byłego pracodawcy. W grze sterujemy tytułowym wirusem Tomem, a naszym zadaniem jest przejmowanie kolejnych partii programów i maszyn. Na początku zmagamy się wyłącznie z czasem, potem jednak życie będą nam uprzykrzać systemy obronne. Dodatkowo w grze istnieje możliwość zmagań w trybie wieloosobowym. Zabawna i ciekawa gra logiczno-zręcznościowa. Shoot Shimmy to jedna z najlepszych strzelanin arcade utrzymanych w stylu retro. Nie spodziewajcie się tutaj głębszej historii. Poza tym, iż rybki muszą obronić się przed najazdem przeróżnych wrogów. A co piąty etap muszą pokonać jakiegoś wykręconego bossa. To, czego natomiast możecie się spodziewać, to mega dynamiczna akcja, mnóstwo często dość absurdalnego humoru, a przede wszystkim tona dobrej zabawy. Shoot Shimmy to jedna z tych gier, której po zobaczeniu nie da się odzobaczyć. Świetna sprawa.